Małe domy w grze Cities Skylines. Chwila, jakie to małe domy? To jest dosłownie jakaś wielka betonowa płyta. A więc witam was na 10. odcinku z drugiego sezonu w Cities Skylines 2. Gdzie buduję miasto. No i powiem tak, po takim bardziej nudniejszym odcinku, po tym jak ten poprzedni odcinek był trochę nudniejszy, to powiem tylko tyle. Ja jestem zaskoczony teraz, że tutaj nagle nie ma żadnych korków, a tutaj jeszcze był jakiś duży ruch, nie wiem. Jak tutaj zrobili jakąś kolejną aktualizację, to nagle oni natychmiast już usunęli te korki? Nie wiem. To spowodowało, ja nie wiem dokładnie, jak to się stało, że nagle przestały działać korki. Takim świetnym tutaj budowniczym to ja nie jestem. Dobrze. I powiem tylko tyle. Jak na razie ten węzeł tylko jest jeden, a miasto tutaj myślałem, że w dzisiejszym odcinku zajęcie walką z korkami, ale nagle ja widzę, że nie ma żadnych korków. No dobrze, no to ja wykorzystam to, co wiem, że mam dostępne. Czyli po pierwsze kratki. I jeszcze muszę te dwie kratki też kupić. I jeszcze może tą kratkę. I teraz powiem następująco, dlaczego kupiłem te kratki. Po pierwsze i to najważniejsze, chciałbym jak na razie chciałbym najpierw tą część miasta bardziej połączyć z tą nową, że tutaj jak jest taka mała zabudowa, to obok tego ma być teraz taka sąsiednia większa. A ja tutaj jeszcze poprawiłem tutaj te drogi, jak na razie są to te długie dwupasmowe, więc można byłoby na chwilę z tego wykorzystać. Wyłączę tylko wyłącznie, a nie, siatki nie, a zostawię przeciąganie. I teraz robię sobie jeszcze kręte drogi. I włączę sobie jeszcze tutaj nachylenie. Jak na razie tutaj w okolicy nie mogę, muszę zjechać sobie na wybrzeże. I muszę wzdłuż wybrzeża tak zrobić. Nie mogę tego zbudować i... A, no pewnie zapomniałem, tutaj jeszcze są te ścieki. Więc inaczej to muszę zrobić. Tutaj zrobię prostą drogę. Wybaczcie, drodzy mieszkańcy, ale inaczej zmienił się nagle plan zabudowy. I niestety możecie winić swojego, trudno powiedzieć, czy genialnego, a raczej idiotycznego burmistrza. Dobra, jeszcze raz tutaj zrobię. I teraz jak na razie. Jeśli chodzi dlaczego teraz jest nagle tak cicho, to powiem tylko tyle. Wyłączyłem te piekielne radio, które niby fajna była czasami muzyka, ale była strasznie denerwująca.
Ujejuniu. Tutaj tak na razie sobie pozbywam się tych najważniejszych rzeczy, jakie ma każdy, o które pragnie każdy mieszkaniec, czyli własny dom. Tylko po to, aby się podłączyć z tą drogą. A tutaj chyba sobie zrobię jeszcze a tutaj zrobię sobie przebudowę, bo mi się nie podoba ten cały układ. Więc najpierw stąd i wyłączyłem linie pomocnicze. Pamiętam, że była jedna sztuczka, że może chodziło o... Chwila. Pamiętam, że była jedna sztuczka i ją na przykład mniej więcej sprawdzałem, która umożliwiała... Aha, może jeżeli chodzi o nie to... A nie, może do istniejących kształtów. A, to właśnie o tym chciałem powiedzieć. Że ja na przykład właśnie poznałem taką sztuczkę, która umożliwiała zrobić mi w miarę na przykład takie zagięcie. Dobrze, czyli że tutaj jak na razie muszę wyburzyć, to też wyburzę. I dobrze, teraz stąd zrobię sobie jak na razie to i będę później i tak korzystał z tych jeszcze linii pomocniczych. O! I tutaj będzie podłączenie. Teraz jeszcze szybko wracam do tej ulicy. I z tej ulicy jak na... A nie. Tutaj chciałem zrobić zakręt. Dokładnie tu, a na końcu zrobić jeszcze tutaj ładne rondko. Teraz już mam najwięcej podłączenie tutaj. I teraz to sobie jeszcze zrobię, przy tym, jeszcze zajmę się tym tunelem, który wybudowałem w poprzednim odcinku. I teraz jak na razie wzdłuż tej linii brzegowej, o, podłączę się mniej więcej tutaj i będzie kolejne jeszcze rondo. No. Tutaj jak na razie wyłączę ruch. Ujejuniu, tutaj mieszkańcy będą musieli coś tam narzekają, ale niestety, ale według nowych planów straciliście niestety mieszkania. Na szczęście burmistrz wam tylko wyłącznie rekompensatę będzie miał mniej więcej taką. I dobrze, tutaj będzie trzeba jakąś ścieżkę, żeby to oddzielić. A tutaj nagle inaczej się chcieli budować, to proszę bardzo. Więc co ja tutaj mam? Widać, że nagle gwałtownie wzrosło zapotrzebowanie na to, ale jeszcze tutaj wykorzystam kwestię z tych granic, bo dobrze, że teraz sobie odblokowałem te jeszcze granice, więc od razu sobie robię jeszcze, no, wzdłuż wybrzeża będę sobie jeszcze robił tutaj ulicę.
I będzie wyjazd jeden do miasta. I teraz jeszcze jadę z tą ulicą. I tutaj, o! I będzie kolejny wyjazd do miasta. Czyli jak będą chcieli mieszkańcy tutaj przyjeżdżać, to proszę bardzo, niech przejeżdżajcie. A teraz jeszcze wracam do linii wysokiego napięcia. Więc teraz stąd poprowadzę bezpośrednio do granicy. Więc jeśli chodzi o energię, to w każdej chwili będę już mógł ją eksportować, ale najpierw jeszcze zrobię jeden ruch, bo widać, że za bardzo nie chce się miasto handlować, więc zrobię szybkie podłączenie stąd dotąd. Mam nadzieję, że nie dojdzie do przeciążenia. Cały czas ładują i też magazynują bardzo dobrze. Czyli, że jak na razie na zimę nie będę miał blockoutów. Uuu, jakieś przestępstwo się tu zrobiło. Tu coś nadjeżdża. O, to jest radiowóz. Zobaczę jeszcze, jak tutaj reaguje. No to dobrze. No to co, ja wracam? Dobrze. Tutaj przecież sobie zrobiłem jakieś mieszkania. Miejsca pod mieszkania, więc sobie te mieszkania sobie pobuduję. Tutaj sobie zrobię jakieś jak na razie takie zabudową. Teraz sobie zrobię jakieś jeszcze ze sklepami. A tutaj z boku może zrobię sobie jakieś... A teraz... Uuu, co się stało? A, nie wiem, co się stało, ale tutaj macie mały plac. Miłej zabawy, mieszkańcy. Uuu, nagle wzrosło zapotrzebowanie jeszcze na te duże mieszkania. Chwila, a gdzie mi się podziała myszka? Wow. Mi się zdaje, że przez ten śnieg to naprawdę, przez ten śnieg to ledwo jest widoczna myszka. Gdy naprawdę, gdy trochę pomieszać, to naprawdę nie zauważysz, że nie masz myszki. I nagle wzrosło zapotrzebowanie na tanie mieszkania.
No! God, please, no!
Jak ja pewnie będę chciał zrobić tanie mieszkania, to i tak będą narzekali na małe domy, małe domy, małe domy. Ale na szczęście teraz to wybudowało się te tanie mieszkania. Więc sobie chyba jak na razie takie tanie mieszkania sobie zrobię i postawię je sobie koło tej szkoły pomaturalnej, aby troszkę, nie wiem, tylko jeszcze linie pomocnicze wyłączę, bo one czasami przeszkadzają. Chwila.
Bo ja, czasami one przeszkadzają. Tutaj jak na razie sobie jeszcze, nie wiem, zrobię jeszcze jedną linię pod tym podłączeniem i może sobie jeszcze jedną prostą będzie tu. Dobrze, teraz sobie niech zajmę się ścieżeczkami. Dobra, będzie gdzieś tu, tu, będzie jeszcze podłączenie tutaj i być może jeszcze zrobię przejście, dobrze. Tutaj specjalnie zrobię jeszcze przejście, bo tutaj mieli mieszkańcy, a na sobie teraz zrobię jakiś jeszcze, nie wiem, park, bo na pewno będą chcieli parku. I jeszcze może jeszcze sobie, co tutaj wybrać? Nie, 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 nie. A, no pewnie, jeszcze myślałem o park. Aj, nie mam parkingów. Ale jak tutaj chodzi o mieszkania, no to dobrze. Tutaj niech się budują te tanie mieszkania. I tak pewnie się skończy na tym, że trochę będą narzekali, że małe domy. Ale jedyną rzecz, która jest nieco większą zabudową, to proszę bardzo, tylko ta szkoła pomaturalna. No, teraz mi się to wszystko się buduje. Przyspieszę sobie jeszcze czas. Widać, że nagle znowu jeszcze rośnie tutaj na zapotrzebowanie na takie małe domy. I dobrze, mi się zdaje, że sobie zrobię te małe domy dosłownie tutaj. Przy tym wzgórzu. A najpierw jeszcze sobie... A, ale najpierw jeszcze sobie zajmę się tą okolicą. I można powiedzieć, że za chwilę, a teraz zacznę budować coś bardziej już górskiego, w górskich klimatach. Czyli takie, no, mniej więcej wzdłuż głównej drogi, jak ktoś by się wiedział jakieś miejscowości górskie, to tak. Jak jest jakaś główna droga, to czasami to na przykład wszystkie ulice właśnie odchodzą się od tej głównej drogi i się rozchodzą dokładnie w taki sposób. Rzadko na przykład jeszcze drogi to jeszcze rozchodzą się tak daleko. I powiem tak, mi się to nawet trochę kojarzy mi się całą na przykład z Kozłeczyzną w Krościenku nad Dunajcem. Bo tak właśnie wyglądała. Była ulica Kozłowszczyzna nad rzeką Dunajec, a wokół były jeszcze takie domki. Na przykład jedną z takich domków, a raczej takich, nie, jakie domki mówię, ulice, jedną z takich ulic to była przykładowo ulica Leśna. I ona szła aż pod górkę, tam był jeszcze jeden potok i tam i stamtąd pochodziły, i z tej okolicy pochodziła moja babcia.
No, God! No, God, please, no!
Moja, jak ostatnio była na przykład w Krościenku, to moja mama na przykład z tego często, często korzystała, raczej co powiedzieć, wyprowadzić psa. Tu jeszcze dom jakiś. No i mogę już powiedzieć, że taka o, coś bardziej takie górskiego już to bardziej przypomina. I teraz jeszcze dobrze. Tu jeszcze sobie zrobię kolejne miejsce pod domy. No i można powiedzieć, że tutaj zrobiłem sobie jakąś miejscowość w górach. Bardziej taką pod górach. Tutaj już mam ciekawe okolice. O, i nagle rośnie zapotrzebowanie na biura. Zobaczę jeszcze, tu jest jedno tanie mieszkanie. I jak wygląda? U, nie wierzę. Tutaj niczego nie ma, a za chwilę będą głosili, że pustostan i pustostan. Bo są wszędzie małe domy. Dobrze, ja jeszcze tutaj wracam do robienia, dobrze. Tutaj dróg. I teraz stąd dotąd poprowadzę jeszcze ulicę, stąd jeszcze dotąd. U, coś tam cały czas rośnie, bardzo ciekawe. Co tam rośnie? Dobrze. Stąd. Chwila. Najpierw zrobię prostą drogę stąd i później prostą drogę dotąd. I będziemy tutaj jakiś miał kolejny wyjazd. O! Widać, że ludzie tutaj korzystają na przykład z wyjazdów z tych, a wątpię, że będą korzystać tutaj z autostrad. Bo ja naprawdę myślałem, żeby w tym odcinku zająć się trochę korkami, żeby tutaj aż takie nie było wielkiego zakorkowanego ruchu, ale widać, że nagle tego ruchu nie ma. Teraz mam zimę! Zobaczcie, mam zimę! Jest teraz grudniowa aura zimy. No to jeszcze tutaj zajmę się tutaj ulicami. Tutaj zrobię jakieś malutkie wejścia, żeby tutaj były jakieś, nie wiem, małe zamknięte osiedla. Żeby tutaj pewnie pojawiła się jakaś wielka płyta. A nie zabudowa wielkiej płyty. Ja tutaj jeszcze poprawię, bo coś chyba mi się dało, że źle się wyszedł tak kąt. I sobie jak na razie stąd dotąd zrobię jakąś prostą. Stąd dotąd jeszcze też. Później zrobię sobie jakieś podłączenie stąd dotąd. Będzie przejazd jeszcze stąd dotąd. No. Tu jeszcze będzie. I jeszcze będzie gdzieś stąd dotąd. O. Będzie jeszcze stąd dotąd. I jeszcze to przejdzie się na tą stronę. I stąd dotąd. O. Już się budują? Jestem zaskoczony. Nie spodziewałem się tego. I ciekawe, czy już w tych blokach znajduje się najnormalniej ten polski monitoring. No, czyli że zaglądają ja tutaj jakaś babcia.
<laughs> Tak. Największym osiągnięciem za czasów PRL-u był miejski monitoring o kryptonimie Babcia. I taka staruszka potrafiła po prostu wiele rzeczy zrobić. Dobrze, jeszcze tutaj może zajmę się tutaj dobrze parkingami. Jeszcze i parkingami podziemnymi. Dobra, teraz sobie to parkingi sobie odblokuję. Jeśli chodzi o coś bardziej na przykład te parkingi podziemne. Zdecydowanie, chwila, ja chcę do tej drogi. Jak były takie osiedla, to podziemny parking to była dosłownie innowacyjność. Więc to nie to, że tutaj nie robię to. Zobacz, jak wygląda mieszkańcy. Zobojętnienie. A! Usługi internetowe. Oni narzekają na usługi internetowe. Dobrze. No to ja im postawię jakąś radiostację. I postawię ją dobrze. Tutaj. Uuu, już tutaj jest jakaś pewnie narzekanie będzie. A, oni są bardziej zadowoleni? Ciekawe za co. Wystarczy jeszcze gdzieś nie, jakieś, dać jakieś rozrywki i naprawdę betonowa płyta jest gotowa. I później niech ludzie, a później ludzie narzekają na całą alienację, że dosłownie anonimowość. I niektórzy też obawiają się, że za ścianą mogą za swoich sąsiadów brać jakichś kryminalistów. Dobrze, tu jeszcze się pojawią się jakieś te małe mieszkania. Tu już się robi korek. Zgaduję, że... A, już zgaduję. Wszyscy, którzy chcieli zamieszkać, to stwierdzili, że najlepiej jechać przez tą właśnie wąską uliczkę. To niby najlepsze rozwiązanie. Dobrze. A może jeszcze tutaj zrobię jeden ruch. I chociaż stąd poprowadzę jeszcze drogę prostą, żeby mogli jeszcze, jak na razie mogli jeszcze mieć wejście tutaj. A więc w dzisiejszym odcinku, oprócz tego, że już mamy zimę, świetnie. I fajnie, że w końcu też naprawili problem ze drzewami. To też jest dobra wiadomość. Dzisiaj to raczej to tylko zrobiłem sobie podłączenia. Tamtejszą zrobiłem coś w rodzaju takiej podgórskiej domów, a najciekawsze to chyba ta wielka płyta. To wszystko z dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Stałych widzów zachęcam do komentowania, a także polubienia. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. To wszystko z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnym.